Witam Państwa, Izabela Litwin. Dziś porozmawiamy o pieniądzu lokalnym, zwanym inaczej walutą komplementarną. Czy pieniądz lokalny w ogóle istnieje, czy kiedykolwiek funkcjonował i czy to nie jest czysta utopia? Otóż zacznę od opowieści, którą pewnie wiele, wiele osób zna, ale która jest faktem historycznym najbardziej znanym. W okresie wielkiego kryzysu, kiedy wiadomo, fabryki stały, bezrobocie było totalne i po prostu była wielka bieda na całym świecie, także w Niemczech i w Austrii. Właśnie w tym czasie, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym, o ile pamiętam, w pewnej miejscowości na pograniczu Austrii i Niemiec burmistrz doszedł do wniosku, że trzeba jakoś ratować miasteczko. Miasteczko było nieduże i w zasadzie miało tylko jeden duży zakład, to znaczy była to kopalnia węgla. Kopalnia węgla oczywiście była zamknięta, dlatego że po prostu był kryzys, jak wszystkie inne zakłady. Ale bieda była totalna, chociaż oczywiście rolnicy uprawiali zboże i uprawiali inne płody rolne. Pomimo to nędza była powszechna. Co postanowił zrobić ten burmistrz? Otóż postanowił wypuścić walutę lokalną. Jak się do tego zabrał? Otóż wypuścił papierki, na których było napisane, prawda, że jest to jakaś tam jedna marka, że to jest papierek wartości jednej marki. Wyemitował tych, czyli wydrukował tych papierków określoną ilość i zaczął od tego, że namówił właściciela kopalni, żeby otworzył kopalnię i żeby pierwsze wynagrodzenie, nawet z góry, wypłacił górnikom. Tymi właśnie pieniędzmi, tymi papierkami, tą walutą lokalną. Tak się stało. Robotnicy, górnicy dostali określony papier i uznali, że ten papier ma wartość. Dlaczego? Dlatego, że burmistrz równocześnie powiedział, że podatki i wszystkie inne daniny, które mieszkańcy są zobowiązani płacić miastu, będzie przyjmował właśnie w walucie lokalnej. Więc pieniądz ten zaczął mieć określoną wartość. To, że burmistrz postanowił przyjmować te pieniądze, dawało gwarancję, że jest to papier, który ma określoną wartość. I teraz zaczęło się tak. Górnik dostał wypłatę, poszedł do sklepu, w sklepie przyjęto to za towar, te, tą właśnie walutą zapłacono za towar i pieniądz zaczął krążyć. Zaczął krążyć, ale był to pieniądz, który był ważny tylko przez określony czas. To znaczy po miesiącu pewna część W pewnym procencie tracił na ważności. Więc był to pieniądz, który parzył. Jak go się dostało, to chciało się go natychmiast wydać, bo wiadomo było, że jak minie miesiąc, data była na, na banknocie, to trzeba będzie pójść do gminy i tam obniżą wartość tego papierka o jeden procent. No cóż, górnik kupił produkty żywnościowe w sklepie, sklep zakupił od rolników, rolnicy zakupili znowu usługi i inne rzeczy w, w, w innych punktach usługowych i, i, i istniejących na terenie gminy, zapłacili podatki i pieniądz zaczął krążyć. Wszyscy zaczęli mieć pracę, usługi kwitły, sklepy kwitły, wszystko zaczęło hulać. Dlaczego? Bo pojawił się pośrednik w wymianie. W pewnym momencie, po miesiącu, skarbnik przyszedł do burmistrza i mówi: panie burmistrzu, stało się coś dziwnego, ponieważ podatki, które można było podatki płacić z góry, więc niektórzy płacili już za dwa miesiące, za trzy miesiące z góry te podatki, bo jak mieli nadmiar tych, tej, tej, tej waluty, to po prostu tak płacili. Mówi, ale podatków wpłynęło więcej, niż my wyemitowaliśmy tych papierków. Jak to się mogło stać? Jest jakieś oszustwo, chyba jakieś krążą nie, nie nasze, nie nasze banknoty. No, oczywiście nie rozumiał jednego, że ten pieniądz, nawet wyemitowany w niewielkiej ilości, krążąc, krążąc, on wielokrotnie służy do transakcji, czyli tym samym pieniądzem można zawierać jedną transakcję po drugiej, to się nakręca wszystko. Jeśli Państwo znacie z mojej książeczki Krąg Obfitości, to wiecie o tym, że jeden banknot wielokrotnie przemieszczany z rąk do rąk może tworzyć bardzo duży dochód. Krótko mówiąc, miasto miało z podatków takie wpływy, że rozpoczęło roboty publiczne. A więc w tym czasie, w ciągu tych dwóch lat, kiedy ten pieniądz był w obiegu, wybudowano szkoły, wybudowano jakąś skocznię narciarską, wybudowano <clears throat> drogi, po prostu miasteczko kwitło. Ten pieniądz tak był podziwiany przez inne gminy, że one powtórzyły ten eksperyment <clears throat> i w paru innych gminach, podobno w kilkunastu, także stworzono właśnie ten pieniądz lokalny. Ale oczywiście władzom centralnym się to nie podobało. Po dwóch latach zaskarżyli burmistrza, że nieprawnie emituje środki płatnicze. I oczywiście cała sprawa się skończyła, ale dziś ten burmistrz w tym miasteczku ma swój pomnik. A więc jak widzimy, pieniądz lokalny rzeczywiście może funkcjonować i pieniądz lokalny pojawia się zawsze wtedy, kiedy jest jakaś wielka kraksa. Tak było na przykład, prawda, w Argentynie, Kiedy wszystkie banki pozamykano, w ogóle bankomaty nie działały, banki zamknęły drzwi, koniec, kropka. Ludzie zostali bez pieniędzy. Co się stało? Zaczęli sami wytwarzać pieniądze, karteczki. I ten pieniądz wytworzony we własnym zakresie, on krążył, bo trzeba było jednak dokonywać zakupów na targu i tak dalej. Jest wiele przykładów rzeczywiście istnienia i działania pieniądza lokalnego, ale zainteresowanych tymi właśnie zdarzeniami odsyłam do prelekcji czy do wykładu Krzysztofa Lewandowskiego, który także jest na naszej stronie. Tam Państwo dowiecie się szczegółów. My dzisiaj jednak porozmawiamy o czymś innym. Czy taki pieniądz lokalny można by było wprowadzić w Polsce? Otóż generalnie ja jestem w ogóle zwolenniczką dwuwalutowości, to znaczy wyobrażam sobie, że równolegle powinien być, powinna być złotówka, która jest wymienialna, i równolegle powinna powstać złotówka, która byłaby niewymienialna i ona miałaby charakter właśnie waluty lokalnej. Jak wprowadzić taką walutę? No ja lubię się posługiwać metaforami, więc może spróbuję taką historyjkę opowiedzieć, która jest możliwa do zrealizowania. A więc jest miasteczko, jakich wiele w Polsce. W tym miasteczku są dwa zakłady pracy, bardzo dobrze działające, produkujące. Jeden produkuje buty, drugi jak, jakaś piekarnia. Ludzie tam pracują, dostają wynagrodzenie, ponieważ mają pieniądze, więc handel kwitnie, usługi kwitną w tym miasteczku, wszystko dzieje się tak, jak powinno, prawda? Mniej więcej wszyscy żyją na podobnym poziomie, jest w porządku. Ale Unia Europejska mówi, że musimy się modernizować, prawda? Że tam, a, więc znalazł się inwestor, wykupił obydwa zakłady, zmodernizował je, zwolnił dziewięćdziesiąt procent załóg z obydwu zakładów, produkuje dalej, ale ludzie zostali bez środków do życia. Skoro tylko dziesięć procent poprzednio zatrudnionych pracuje, pieniędzy w tym miasteczku krąży znacznie mniej. Co się dzieje? Z braku pieniądza miasteczko zamiera. Zamierają usługi, bo nie ma jak płacić za te usługi. Zamiera handel, bo się kupuje tylko rzeczy najpotrzebniejsze. Jak ożywić koniunkturę? Jak spowodować, żeby z powrotem to miasteczko ożyło? Więc wyobraźmy sobie taką sytuację, że samorząd postanowił wypuścić pieniądz lokalny. Czy prawo, nasze prawo dopuszcza wypuszczenie pieniądza lokalnego? Otóż taki pieniądz lokalny nie jest walutą legalną, bo legalną walutą w Polsce jest złoty polski. Ale co to znaczy legalną? Waluta legalna to znaczy taka waluta, która musi być przyjęta przez sprzedającego jako zapłata. Nie można odmówić przyjęcia tej waluty. Natomiast inna waluta, ta lokalna, można odmówić jej przyjęcia, więc ona jest legalna w tym sensie, że można się nią posługiwać, ale nie jest legalna w sensie konstytucyjnym, prawda? Czy jest jednak zakaz wypuszczania takiej waluty? No, Powiem szczerze, że ja takiego zakazu nie znalazłam. A jeśli byśmy uznali, że co nie jest zakazane, jest dozwolone, no to chyba taką walutę można by było wyemitować. Jakby to wyglądało? Samorząd postanawia stworzyć walutę lokalną. Ogłasza: drodzy obywatele, możecie płacić podatki w walucie lokalnej. Możecie płacić za czynsze wynajmowane od gminy w walucie lokalnej. Możecie płacić za wszystkie usługi komunalne, czyli te, którymi zarządza gmina, w walucie lokalnej. Będziemy tę walutę przyjmować jako zapłatę. I teraz zaczynają od tego, że swoim pracownikom w gminie proponują, że premia będzie wypłacana w walucie lokalnej. Zaczyna się obieg. Pracownik gminny dostał część wypłaty w walucie lokalnej. Idzie do sklepu i chce te pieniądze wydać. Sklep myśli sobie tak: albo wcale nie sprzedam, albo przyjmę walutę lokalną. Może warto przyjąć tę walutę lokalną, bo ja wynajmuję lokal od gminy, a więc sprzedaję towar za walutę lokalną. Następnie płaci z tej waluty ten podatek, płaci czynsz, płaci inne rzeczy, więc nie ma powodu, żeby nie przyjąć tej waluty. I w ten sposób ta waluta zaczyna krążyć. Oczywiście ona jest drugą walutą, prawda, bo na przykład za energię elektryczną to nie przyjmą od nas w walucie lokalnej wynagrodzenia, chyba że stworzymy własną elektrownię, co w tej chwili jest przecież na fali i to się robi. Więc jeśli będziemy mieć źródła energii samowystarczalni będziemy w tym zakresie, to będziemy mogli także w walucie lokalnej przyjmować zapłaty za to. Ale abstrahując od tego, powiecie, że w tym miasteczku nagle pojawia się ten pieniądz, ten pośrednik wymiany i ten pośrednik wymiany zaczyna napędzać koniunkturę. Bo teraz tak, jak ja dostałam, to jest pieniądz bezodsetkowy, nie nadaje się do oszczędzania, nie nadaje się. To jest pieniądz, który parzy. Ja go dostałam i on nie może być oszczędzany, bo to po prostu sensu nie ma. Mam ten pieniądz lokalny i myślę sobie tak, dostałam pieniądz lokalny jako wynagrodzenie, może jednak pójdę do fryzjera zamiast sama się fryzować. Jest zakład fryzjerski obok, płacę tam w walucie lokalnej. Fryzjerka myśli sobie tak, a to może ja nie będę gotować, tylko pójdę do restauracji. Idzie do restauracji, restaurator przyjmuje ten pieniądz lokalny. Restaurator, skoro ma pieniądz lokalny, myśli sobie tak, no to może pójdę jednak do krawca i coś sobie uszyję za te pieniądze. Idzie. W ten sposób ten pieniądz zaczyna krążyć i co się dzieje? Wszyscy zarabiają, każdy robi to, co umie i lubi robić. Zaczyna kwitnąć handel, zaczynają kwitnąć usługi, po prostu wszystko zaczyna kwitnąć. Jaka jest dodatkowa korzyść z tego?
Otóż rozwija się lokalny przemysł, lokalna wytwórczość, bo tylko lokalnie ten pieniądz jest ważny. I teraz wyobraźmy sobie, że ktoś sprzedaje towar chiński na targu. Jak sprowadził z Chin, to on tego za walutę lokalną nie będzie chciał sprzedać, bo przecież on nie kupi następnej dostawy z Chin za walutę lokalną. Więc w ten sposób ogranicza się skłonność do nabywania rzeczy za walutę państwową, prawda? Bo jak gdyby z rynku usuwa się ten niepotrzebny import. Jeśli jednak by ten Chińczyk zdecydował się sprzedać za walutę lokalną, to za tą walutę musi coś nabyć. Więc ta waluta zostaje w kraju. Ona nie wypływa. Nawet jeśli on zarobił na tym wszystkim, prawda? To ten zarobek, ten jego zysk pozostanie u nas. On nie będzie wywieziony. I dlatego uważam, że wprowadzenie dwuwalutowości jest całkowicie realne i po prostu zachęcam Państwa do tego, żeby to głębiej przemyśleć. Dziękuję bardzo.